22 marca to Światowy Dzień Wody. Portal drzewofranciszka.pl już po raz drugi został zaproszony przez Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu do objęcia patronatem medialnym ogólnopolskiej konferencji organizowanej w ramach obchodów tego wyjątkowego dnia.
Jest z nami organizator spotkania, pan doktor inżynier Radosław Mac z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Witam pana doktora.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu już po raz ósmy organizuje obchody Światowego Dnia Wody, które mają miejsce 22 marca. Proszę powiedzieć, jaki będzie temat tegorocznej edycji?
Tematem tegorocznej edycji są wody podziemne, czynienie niewidocznego widocznym. Ten temat jest bardzo ważny z tego powodu, że wody gruntowe stanowią cenny zasób chociażby wody pitnej, a przez to, że ich w zasadzie nie widać, są często zaniedbywane. Polska ma okresowe problemy z dostępem do wód gruntowych, a wody gruntowe dla 2/3 obywateli polskich stanowią źródło wody pitnej. Stąd ten temat szczególnie w Polsce jest bardzo ważny.
Seminarium z okazji obchodów Światowego Dnia Wody organizowane jest przez Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu. Ale sięgacie Państwo też do specjalistów z całego kraju, stąd też ma zasięg ogólnopolski. Proszę powiedzieć o Państwa partnerach, patronach, współpracujących jednostkach, osobach, które będą też prelegentami z innych jednostek.
Organizatorów tego rocznego wydarzenia w zasadzie jest trzech, bo oprócz Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu organizuje go jeszcze Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie. Pomocy nam udziela również Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, które jest trzecim współorganizatorem. Takie połączenie sił oczywiście zapewnia szerszy zasięg naszego wydarzenia, pozwala powiększyć, polepszyć, myślę, ofertę i będzie ciekawsze dla użytkowników.
A czy może Pan zdradzić kilka przykładowych tematów, które będą podejmowane na tym seminarium?
Tak, tematyka seminarium dotyczy bardzo szerokiego zakresu, od rozwiązań związanych z gospodarowaniem wodami opadowymi dla dużych miast, jak Poznań, ale także rozwiązań naturalnych, które dotyczą na przykład wpływu tam bobrowych na retencję wody i poziom wód gruntowych, a także stawów kąpielowych, które mogą mieć niebagatelny wpływ na retencję i odnawianie zasobów wodnych, w szczególności wód gruntowych.
Na koniec zapytam jeszcze, w jakich godzinach i w jaki sposób można uczestniczyć w tym seminarium.
Wszelkie informacje dotyczące spotkania znajdziecie Państwo na stronie Wydziału Inżynierii Środowiska i Inżynierii Mechanicznej Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, a także na stronach Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie oraz oczywiście pod tym wywiadem. Spotkanie rozpoczyna się przed godziną 9, bo o 8:45, a zaplanowane jest do godziny 15.
Bardzo dziękuję za wszelkie odpowiedzi. Mam nadzieję, że skutecznie zachęciliśmy odbiorców programu Drzewo Franciszka do uczestnictwa w konferencji. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na konferencji.
Do zobaczenia na konferencji. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.